Co Trzaskowski myśli o obniżce podatku PIT, który wszedł w życie 1 lipca 2022 roku?
Cities than anything else. I will just give you one example. They lowered taxes again, in the middle of the crisis, which is completely crazy, but that's what they're doing. And of course, that means that I have less money. So each year I will get more or less 200 million euros less, not more. I should have been getting more because of the crisis.
You will have a lack.
Jednak jeszcze dalej zaszedł prezes NBP zarządów PO-PSL Marek Belka.
Podnieść podatki, ponieważ żeśmy niedawno obniżaliśmy podatki, czy już żeśmy obniżyli podatki dochodowe, to będzie trzeba podnieść VAT. Maksimum, czyli maksimum możemy 25%. 25%, czyli
Podatek VAT już został podwyższony przez Donalda Tuska z 22 do 23%, według niego tymczasowo. Jednak podatek VAT na podwyższonym poziomie zostanie jeszcze przez przynajmniej 2 lata. Mimo tego, że rząd PiSu obiecywał, że ten podatek obniży i wszystkie warunki do jego obniżenia zostały spełnione. Poza tym premier Morawiecki twierdzi, że sytuacja budżetowa jest bardzo dobra, ale pozostanie podatku VAT na wyższym poziomie tłumaczy większymi wydatkami na zbrojenia.